Witam Państwa. Dzisiaj do sprzedania mam Skodę Superb trzeciej generacji po faceliftingu. Samochód jest z 2021 roku. Wyposażony w najmocniejszy silnik benzynowy o mocy 280 koni mechanicznych, 206 kW. Samochód w najbogatszej wersji wyposażeniowej Laurin and Klement. Samochód stoi na 18-calowych fabrycznych felgach. Samochód jest w pięknym, czarnym, perłowym kolorze. Salon Polska, pierwszy właściciel, 73 tysiące kilometrów. Udokumentowany jest historią serwisową. Samochód w bardzo ładnym stanie. Samochód jest niezniszczony zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Bardzo ładnie się prezentuje. Jak na wyposażenie bazowe Laurin and Klement, to mamy tutaj sporo. Między innymi przednie lampy Skoda Crystal Lighting, czyli mamy tutaj Matrix z wycinaniem, kamera asystentów, asystent pasa ruchu, czujnik martwego pola, front assist, automatycznie otwierana, elektrycznie otwierana klapa bagażnika, przyciemnione tylne szyby, fotele przednie w pełnej elektryce z pamięcią, z przeszyciami Laurin and Klement. Tapicerka jest skórzana, performowana, przednie fotele są podgrzewane i wentylowane. Mamy adaptacyjny tempomat, już nowa kierownica po faceliftingu, wielofunkcyjna, automat świateł, Zawieszenie DCC, możliwość wyboru trybów pracy, normal, sport, eco, comfort. Klimatyzacja jest trójstrefowa. Sterowanie trzecią strefą tutaj z panelu tylnego oraz podgrzewana kanapa. Cała tapicerka jest w bardzo ładnym stanie. Tu nawet zbytnio chyba nie widać, żeby ktoś na tylnej kanapie jeździł. Także tutaj środek bardzo, bardzo zadbany, ładnie się prezentuje. Uchwyty na kubki, otwór na tunel. O, zblokował się, tak? No tak. Napęd dla topowej wersji benzynowej jest na 4 koła. Samochód seryjnie na hamowni osiąga moc 320 koni. Fabrycznie tak wychodzą z fabryki, z dużym nadatkiem. Mamy tu silnik nowej generacji Evo 4, silnik o oznaczeniu DNFE. Dzięki temu jest bardzo podatny na modyfikacje. Samym programem jesteśmy w stanie uzyskać granicę 380-385 koni. Samochód jest sprzedawany na pełną fakturę VAT 23%, jest możliwy leasing. Tutaj mamy spalanie dość krótkiego okresu. No, z dystansu długoterminowy jest dystans 70 km.
Klimatyzacja trójstrefowa, jak mówiłem. Możliwość tutaj połączenia Android Auto i CarPlaya bezprzewodowo. Asystenci, tryby jazdy i ustawienia zawieszenia. Możemy sobie ustawić indywidualnie. Szczerze polecam. Zapraszam do oględzin, jazdy testowej oraz zakupu.